Madisona drugim czy tam trzecim, no trzecim. Zagramy sobie w starcie, na dwie osoby gramy. Co powiesz dzisiaj, Merena, na dziś?
Nic.
Dobra, śmieję się. Mówię wam, śmieję się. No kurczę, gadałam z ośmiobitowcem. Co byś powiedziała o tym ośmiobitowcem? A Natasza, co byś ty powiedziała?
Nic.
Dziękuję za odpowiedzenie. Teraz pani. Dobra, pani odpowiedziała śmiechem. Jeszcze raz śmiechem. Patrzcie, zabiję Pam. Ej, zabiję Piper. Jak tak, to łapki w górę. Patrzcie, jak cię atakuje. Krzysztof. To nie było tak. Skacz! No skacz, Jezu. Ej.
Zwykle na boka na daremno.
Ziomki.
Mikołaj do mnie dzwoni.
Odbierz, dawaj beka.
O, ktoś tam jest, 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 ktoś tam jest. Idź, idź, idź,
Zamknij się.
idź.
Daj, ja chcę do niego zadzwonić, to z nim będę sobie gadać.
Nie, bo ja nie gadam. Z nim już rozłączyłam się.
No to zadzwoń do niego.
Dzięki, mordo. Dzięki. A mam nowe.
Halo.
Damian, zamienisz się, jak ja tu usiądę, a ty tam.
Dzięki.
Ej, mogę nagrać.
Ej, co? Ale co możesz nagrać na... Damian, ładną mam choinkę.
No tak.
Damian. W końcu.
Co?
Choinkę ma ładną.
Wreszcie powiedziałaś coś. Wreszcie widzicie, słyszycie? Wreszcie coś powiedziała normalnego ludzkiego po polsku. Daj mi go.
Daj mi go, bo zaraz go rozwalę.
Ej, powiedziała tak, kotku.
Natasza, może on się zakochał. No co?
Podaj
16?
Numer.
Ej, weź memy Roxany
Plus 3.
Roxana Kręgiel. Nie
A jakie to było miejsce, ale dobra.
Ej, z kim rozmawiam?
Memy.
Dobra. Kończymy tak czy nie? W komentarzach. Goodbye.
Co ty robisz? Do twojej mamie.